Zapamiętaj pierwszą zasadę przetrwania. Jeśli to możliwe, nie umieraj. Druga zasada przetrwania. Musisz mieć przynajmniej odrobinę szczęścia. Trzecia zasada przetrwania brzmi: bądź pewien, że wiesz, czego chcesz. Oto kolejna zasada przetrwania. Wiedz, jak rozpoznawać swoje własne bitwy. Tam obowiązywała tylko jedna zasada przetrwania. Przetrwanie. Bo widzisz, kolejna zasada przetrwania polega na tym, żeby zawsze mieć przy sobie własny kompas i posiadać umiejętność czytania nieba. Nie zapomnij o tym.